La.
To dom dla wielu gatunków zwierząt. Wspólnie go dzielą, tutaj żyją, rodzą się, umierają, ale także srają. Jednym z tych gatunków jest dzik. Dzisiaj pod lupę weźmiemy pytanie, czy dzik faktycznie sra w lesie?
Tam się świeci. Witamy. To jest teraz przyrodą program taki. No, ogólnie to poprzednia prowadząca po incydencie z takim panem, dostawcą pizzy, palcorękim, e, no to ona jednak no, no nie, nie wyszła z tego cała, ale lekarz mówi mi, że będzie dobrze. E, więc tak. Ja dzisiaj będziemy dziki będziemy oglądać. Chodźmy. Jakby ktoś kiedyś się zastanawiał, czym właściwie jest dzik, to ja nie wiem. Ale my idziemy dalej. To jest krzak. Na krzaku rosną kolce, które są bardzo bolące. Kocham poezję. To na przykład to nie wiem, nie wiem co to jest tak właściwie, ale ma kwiatki, więc pewnie, yy, pewnie roślina. Ale jeśli to jest dzik, jeśli myślicie, że tak wygląda dzik, to dobrze myślicie, ale to nie o to chodzi. O Jezu! To prawdziwe rogi dzika. Mamy jego trop. To znaczy, że gdzieś tu jest i nie ma rogów. Panie dziki na przykład nie mają rogów, bo ja tak sądzę. Mo- możliwe. Przydałoby się na rozpałkę. Wezmę do domu, mama będzie miała.
Dzik! Jestem dzikiem! Jestem zły!
Patrzcie, wącha palucha.
Jak żywy. Ale my idziemy dalej.
Zupełnie nic to nie wniosło. O zdanie postanowiliśmy zapytać paru ekspertów.
Tak, ktoś nagrywa?
Tak.
Aha. Tak więc, proszę Państwa, dziki można zobaczyć jak w lesie. E, można też zobaczyć dziki na polanach. Pytanie, czy dzik sra w lesie, jest, e, jest to, wydaje się, na ogół prostym pytaniem, jednak dzik może zarówno srać w lesie, jak i na polanie, może srać w krzakach, które mogą być w lesie, ale też w polanie. Tak, e, to nie jest proste. Ja, jako doświadczony lasolog, leśniczy, tak, inaczej mówię, widziałem wiele pasiaków, jak łażą, jak srają, ale też niektóre srają pod moją budą, straża, straż, stróżówką, niektóre pod tak, tamtym drzewem, jak tamto, ale ogólnie to e, najczęściej, no, no ciężko stwierdzić, gdzie najczęściej dzik sra, tak? Z natury takiej, że dzik jest zwierzęciem, jest wolny, chodzi gdzie chce, sra gdzie chce, tak jak prawdziwe zwierzę. Tak jak my powinniśmy.
Proszę pana, po pierwsze primo, chciałbym e, tak ad vocem mm, powiedzieć, że nie powinniśmy. Historia nas tego uczy. Ale powiedzmy, że ja dzisiaj na temat historii nie będę się wypowiadał. Historykiem nie jestem.
Dobrze, proszę pana. Czy w dziedzinie biologii mamy jakieś dowody na to, czy dzik sra w lesie?
Mm, wie pan, nie wiem, czy powinien mi pan zadawać to pytanie. Bo nie pytali państwo dzika, czy sra w lesie?
No wie pan, no nie daliśmy.
A tak, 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 przepraszam, rozumiem. Nigdy nie pytaj dzika, czy sra w lesie. Jest to pierwsza zasada termodynamiki. Ale ja jako takiego wykształcenia fizycznego nie mam. Mam wykształcenie biologiczne, więc proszę zapytać coś z biologii. A tak, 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 a propos, w ostatnim roku zostało przeprowadzone badanie przez sztab ekspertów z I D Z D w Jaworznie, czyli naszej siostrzanej uczelni i konkurencyjnej zarazem, ale w większości przypadków współpracujemy.
Zostało przeprowadzone badanie na temat tego, czy dziki srają w lesie. osiemdziesiąt procent odpowiedzi ankietowanych e, zadeklarowało, e, iż defekuje w lasach łęgowych, ponieważ lasy łęgowe zapewniają najbardziej optymalne warunki do funkcjonowania dzików. Zakładają oni tam swoje, one, one tam swoje barłogi, jak i y, mm, babrzyska. Po prostu jest, jest im tam świetnie. Y, I gleba, która tam dominuje, czyli holoceński mat rzeczny, zapewnia najlepsze, ma najlepsze właściwości, jeśli chodzi o y, y, adaptację tego s, s, dziczego stolca. Wi- wiadomo, ten no, szlachetny ten.
Dobrze, proszę pana. Co takiego specjalnego jest w tych lasach łęgowych?
Właśnie powiedziałem.
Aha.
To tyle? Mogę już iść?
Tak, tak, tak.
A, dobrze, dziękuję, do widzenia. <laughs> Dzień dobry, proszę Państwa. Już w dwudziestym trzecim wieku przed naszą erą starożytni Rożubowiczanie byli dobrze bardzo poinformowani, powszechnie wie, wiadomo było, iż dziki, e, owszem, srają w lesie. W starożytnych, w starożytnym Rożubowistanie, w całym e, kręgu cywilizacyjnym, czyli w Korei Północnej, wśród plemienia Łombo-Czombo, plemienia Ugaczaka, jak i przez e, w ogóle nawierzchnię bitumiczną, e, istniał swego rodzaju kult dziczych odchodów. W miejscach, gdzie dziki często defekowały, budowano kaplice, budowano ołtarze, składano tam ofiary. Istnieje teoria mówiąca o tak zwanych starożytnych dzikach. Krążąca w środowisku naukowym, to tak Państwo nie słyszeli, że wszystko, co wiemy, cała nasza wiedza na temat starożytnych Rożubowiczan zostałaby wywrócona w ogóle do góry nogami. To, to przestałoby mieć wszystko ręce i nogi. Musielibyśmy tak naprawdę <laughs> zaczynać od zera. Że to wszystko, co zostało zbudowane, te wszystkie drogi, autostrady, szpitale i, i tak dalej, zostały zbudowane nie przez starożytną Północną Koreę okupującą Rożubowistan w okresie nawierzchni bitumicznej, tylko przez dziki.
Jest nawet kult otaczający odchody dzików. Najubożsi rolnicy z plemion Łomboczombo i Ugaczaka wybierali się do lasów i zbierali po prostu dzicze odchody, ponieważ zawierały one odpowiednie substancje, były one takim, takim powiedzmy nawozem, bardzo cennym, to rolnicy byli, to było bardzo cenne. Nie, nieporównywalnie, nieporównywalnie większe plony to gwarantowało. One zawierają pewną substancję, jest to, no nie mogę sobie teraz przypomnieć, ale no wiadomo, biologiem nie jestem, <laughs> tak i tak <laughs> szczerze mówiąc, to historykiem, historykiem też nie jestem. Ale palcu ręki!